Witamy widzowie bardzo serdecznie w kolejnych ocenianiach koszulek piłkarskich zespołów z Premier League. Tym razem wyjazdówki i trzecie stroje. Jest ze mną Mateusz, jak zawsze, i jest pies, tylko dzisiaj go nie widać, bo dzisiaj jest wstydliwy, nie jak wczoraj.
Siema.
<laughs> No, dobra, to lecimy.
<laughs> No. No dobra. Mi się wydaje, że możemy, żeby było git, pójść najpierw wyjazdówkami, a potem trzecimi.
Aha, dobra, możemy tak zrobić.
Chyba że wolimy alfabetycznie od razu drugie i trzecie. To decyduj, decyduj.
Tak.
Dobra. No to zaczynamy. Wyjazdówka Arsenalu. Pieska już coś gryzie. No i trochę mniej mi się podoba.
No niż pierwsze na pewno.
Jednocześnie wygląda spoko i wygląda niespoko, szczerze. Ale no bardziej jestem na nie.
No. Nie, no to nie, ja aż tak nie, ale no nie jest to poziom tych pierwszych, co nie?
Mhm. Tu czerwony pasek Adidasa.
W sensie pierwszego.
No ale wygląda w miarę okej, no nie można powiedzieć, że nie. Nie da się odmówić.
Nie wiem, no 3,5.
No, przestań mi czytać w myślach, bo...
Powyżej średniej jest.
No. Dobra, wyjazdówka Aston Villa. Miejmy nadzieję, że to niektóre to są nieoficjalne, ale te będą oficjalne i chyba to jest jedyne zdjęcie wjazdówki.
Serio?
Tak. Więc nie wiem, czy są nieoficjalne. Nie no. Tak wygląda. Nie ma więcej zdjęć. No to na podstawie tego... Podoba mi się zabieg, że logo jest tak samo zrobione na czarno-biało.
Mhm. No to jest spoko.
No ale ogólnie... No nie wiem, no nadal mnie nie przekonują.
Takie nic, nie?
Takie, no, takie nothing. No ja bym dał 3 szczerze. Bo to nie jest poziom nawet tego Arsenalu.
No właśnie, ja też bym dał 3. Tak jest.
O, oj, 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 oj. No ja nie jestem fanem. Czas na wyjazdówki Bournemouth. Wyjazdówki Bournemouth prezentują się... <laughs>
Co wy kurwa robicie?
O mój Boże.
Bogu.
Umbro, co wy robicie? Ja...
Kto im kurwa dał przetarg na te koszulki?
<laughs> Logo trochę mi Malagę przypomina, szczerze.
Szczerze, pierwsza jedynka kurwa.
No. Tak, no, naprawdę.
Nie ma tu opcji na coś wyżej. No co to kurwa jest?
Wygląda jak taka parodia Interu Mediolan.
No, to wygląda kurwa jak taka podróbka straganowa Interu Mediolan.
I to taka słaba parodia. <laughs> No. Ten tył ratuje, że jest gładki, ale tego się nie da uratować.
No tył okej, ale ten przód...
No i tak jestem w stanie podnieść nawet do 1,5.
Nie ma opcji.
To jest jedynka.
Jedynka.
<laughs> Fatalne.
Dziękujemy. Dziękujemy, widzimy się na poprawce.
O, patrz, wzorowany na Ajaxie najwidoczniej 21-22, ale to też wygląda źle. No nie, no, tragedia.
Nie.
Pierwsza jedynka.
Co oni kurwa robią w tym sezonie z tymi strojami?
Oj, to jest mój faworyt z wyjazdówek.
Wow.
Wygląda prześlicznie to Brentford.
No, jak żeśmy trochę zwyzywali ich za pierwszy strój.
No ta pszczółka złota, w ogóle cały koncept taki brązowo-złoty.
Fajnie, no. Złote Hollywood.
No, złote Hollywood, kołnierzyk. No jak dla mnie wszystko fresh, wszystko bam, siedzi.
Nie no, ładne, naprawdę ładne.
Ja daję piąteczkę. No kurde, jeszcze o, bis na karku.
Nie, to ja aż piątki nie, czwórkę, ale czwórkę dam, no.
Dobrze.
Fajne, ładne.
Dla mnie piąteczka jest prześliczna i nie obraziłbym się, jakbym taką miał nosić. Także spoko. <clears throat> Idziemy do Brighton. Okej. Ciekawe. Nie spodziewałem się. Oj, już mi się nie podoba, że jak jest wypośrodkowane logo i sponsor, to te American Express trochę się rozjeżdża w dwie strony.
Mhm.
W sensie rozumiem zabieg, że tu A wystaje, tu S wystaje, tu też N wystaje, no tak kurde, No nie, nie widzę tego.
Dla mnie to jest 3.
Myślę, czy to jest...
3 max.
Zobaczę tył.
To tak jak się spodziewałem przez no.
No tak, no ale kurde, no nie, no...
Trója.
Ja dam 3, 3, bo to nadal nie Arsenal. 3.
Barcelona co dostał?
3,5.
No to będzie 3.
To będzie punkt odniesienia, szczerze.
No.
Burnley, wyjazdówki. Proszę nam pokazać. No, okej.
Mi się nie podoba.
Nie wiem. Nie wiem, co myśleć.
Mi się nie podobają.
Dla mnie w miarę, w miarę.
Nie wiem, no jest
Ale to też nie jest znowu Arsenal poziom.
dziwne. Dziwne.
Ten kurde... Kolor mi się podoba, ten odcień jest całkiem fajny, bo on przypomina właśnie tak jak tu jest na tym logo, ten pierwotny, co Burnley miał przed zmianą herbu, nie?
No tak, to rozumiem, ale no.
Fajne, to też nawet spoko tył, no ale to też bym dał trójkę.
No, 3 będzie ok, bo
Tak strasznie średnie te wyjazdówki jak na razie.
na razie, no.
Chelsea. Oj! Okej. Mi się podoba, już nie. Na ludziach wyglądają w miarę fajnie, bardzo fajnie, ale tutaj już mi się mniej podoba.
Mhm.
Nie wiem, co sądzisz.
Na Jacksonie to spoko tutaj siedzi na tym zdjęciu, nie?
Tak, tak, tak. Dokładnie. Tu wygląda spoko. W manekinie. Na tej lożce też wygląda spoko. No kurde.
A to nie jest ta? To nie jest siostra tego? Isa Jamesa?
A ja nie wiem. O, piesek przyszedł. No ale dobra, no wracając do koszulki.
I się schował za ciebie.
<laughs> On jest szaj przed kamerą, co nie? Wracając do koszulki, no kurde, tak jak wygląda tu na tym zdjęciu, to wygląda dla mnie fatalnie. Nie podoba mi się w ogóle.
Ale na Jacksonie i na tej James to spoko wyglądało, nie?
Tak, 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 no to jest właśnie to. No tył wygląda spoko.
No.
Biały po prostu okej.
Aha, wzorowali się na jakimś starym tym.
Widzimy, na czym się wzorowali.
No, na człowieku wygląda bardzo fajnie.
Serio Jadona Sancho jeszcze wzięli do tego, do prezentacji koszulek?
Tak.
Na wylocie jest?
No ale no nie, no. Kurde, nie przemawia aż tak do mnie. No tu wygląda spoko, ale ogólnie no. No nie wiem. Ja bym dał 2,5 nawet.
Nie no, to ja dam trójeczkę, nie ma tragedii, ale jakby w sensie, no to jak tak patrzę, jak to leży na Jacksonie na przykład tutaj, to bym nawet mógł dać 3,5, ale jak tak patrzę na ten, jak to wygląda bez tego, to 3 max.
Mhm. No to musieliby Jacksona sprzedawać z koszulką, żeby to fajnie wyglądało. No dobra, ale tu wychodzimy. Crystal Palace, które obśmiewaliśmy, przyniosło nam fajne wyjazdówki, uważam. Też są fajne.
O, ładne, no.
Bardzo schludne, w złotym kolorze. Sponsor spoko. Tu w ogóle Crystal Palace ptaszek z piłką bez napisu Crystal Palace. Tak jak mają w herbie.
Mhm.
Także kurde.
Nie no, ładne, te są ładne. Bardziej mi się podobają niż pierwsze.
Bardzo fajne. Naprawdę Macron tu się postarał. Jeszcze chciałem zacząć ze na kołnierzyku napisane, ale coś chyba nam nie pójdzie, nie znam dany zobaczyć. Bo widzę, jest taki niebiesko-czerwony. No ale spoko.
O, pokazał się do kamery piesek.
O, hej piesek. No, jak dla mnie czwóreczka.
No ja bym nawet dał 4,5.
Okej.
Podoba mi się. W sensie ja lubię połączenie żółtego i czarnego.
No.
Już przy Wolves to mówiliśmy w poprzednim materiale. Nie, bo to będzie drugie wychodzić.
No, a w sensie no w drugiej w kolejności koszulek to tak.
No.
Czas na Everton. Ich
Znaczy nagrywamy to tydzień później jak coś.
<laughs> Wyjdzie 2 dni później. <laughs>
<laughs> Ej, fajne to logo, to OG tu wrzucili.
Ej. Oj, to tak, ale ogólnie kolor wygląda dla mnie trochę strasznie. Tu wygląda już lepiej.
Trochę wyblakła to tym coś.
Aha, to chyba na tym się wzorowali, wiesz?
Aha.
Tak, no bo tu jest ten przecież, ta Le Coq Sportif.
Okej.
No tu wygląda... No trochę lepszy kolor jak dla mnie. A to był trzeci strój 2010-11, a teraz tak ma wyglądać.
To jest... To teraz to jest drugi.
No fajny nawet. Podoba mi się. Fajny odcień ma, no.
No ale mi na przykład mniej się podoba niż te Crystal Palace.
Mhm. Rozumiem, rozumiem. Mi się podoba ten kurde herb w tym kolorze. Też to kurde, no podoba mi się kolor. Ogólnie kolor bardzo fajny, ale za dużo zdjęć niestety tej koszulki nie ma. No to na podstawie tego, no nie, no ja dam jak Palace czwóreczka. Obie są spoko. Fajny ten wzór na rękawkach, kołnierzyk, kolor 4,5.
A ja Palace'owi co dałem 4,5, co nie? No to tu mogę dać 3,5.
Dobrze. No to przechodzimy do Fulham. Wyjazdówki Fulham, to jest to. I wzorowali się na stroju 1999-2000.
To jest to. I to jest to. Kurwa, jakie brzydkie.
No szczerze mi się bardzo nie podoba.
<laughs>
Jakoś No jakoś
Nie podoba mi się ten odcień zieleni.
wygląda to jak stroje Vancouver Whitecaps bodajże, co miały Xboxa za sponsora kiedyś.
Taki neonowy zieleń.
Nie, Seattle Sounders chyba.
Aha, a, no, tak, oni mają taki neonowy zieleń też, no.
W FIFA się ich używało. No ale tu ja też.
Karierę nimi grałem kiedyś.
Ja w płycie strojów używałem przez cały rok, jak na Xboxie grałem.
No.
No ale nie podoba mi się w ogóle.
No to neono...
Nie jest to poziom BMF, ale jest źle.
Mhm. No, w ogóle herb to jest tak... Nie podoba mi się ten herb. Herb to jest pewnie OG, nie? Ale nie podoba mi się.
Tak, tak, no. Mi się nie podoba, że jeśli jest ten retro herb, to te koszulki nie pasują kolorystycznie, bo lubię, jak herb wygląda kolorystycznie zgodnie z tym.
Mhm, no, to prawda.
A tu tak jest, no nawet zielonego tutaj nie ma. Także no kurde, ja dam 2, bo więcej nie mogę.
No, chuja.
No to nie jest tak poziom BMF.
Nie no,
Chyba drugie najgorsze koszulki znowu będą dla BMF. A jeszcze czeka nas trzeci strój, nie wiem, co tam czeka, bo nie widziałem.
Bournemouth. O kuź.
Dobrze.
Strach się bać.
Tak, przechodzimy do Leeds.
Leeds United.
Leeds i ten, tu mi się, oj, już widzę, że będą piękne. Uważam, że mają duży potencjał.
O kurna.
No, kolorystycznie super.
O kurna. Zajebiste.
Fajny ten Red Bull, skomponowany, no.
Ten Red Bull już tak tu siedzi, co nie?
Te paski biało-żółte od Adidasa, herbikiem, no prześliczne.
Z herbikiem się jeszcze siedzi. Pokatył jeszcze.
Z tyłu też spoko. No, jak dla mnie najlepsze chyba jak dotąd i ja mogę dać 4,5.
Ja nawet mogę dać piąteczkę, mi się mega podobają.
No ale no tu na zawodniku to wyglądają mega.
No nie, no mega ładne. Piąteczka dla mnie.
Ja dam 4,5, ale no wyglądają prześlicznie, no.
Mega ładne. Jeszcze w tym świetle tutaj, o człowieku.
Tak, kosmiczne stroje. No kurde, to Leeds to ma zawsze fajne koszuleczki. No i teraz Liverpool. Liverpool też ma super, uważam, wyjazdu.
Bartek, znowu specjalnie dla ciebie jeden.
No i bardzo dobrze. Jebać Bartka.
S.
No, fajne, fajne. No kurde, no nie wiem, co mogę powiedzieć. No tak samo jak w przypadku
Mi się na przykład mniej podobają niż pierwsze, ale są okej.
tu mi, nie wiem, czy nawet nie wiem, troszkę bardziej. Fajny ten kolor, bo to nie wygląda jak taki czysty biały, taki trochę, taki brudny biały.
Mhm.
No fajne, kurde.
Takie to są już buty po noszeniu przez miesiąc, nie? Białe kupisz.
Tak, tak, tak. No wyglądają fajnie te stroje, kurde, fajnie wygląda to od Adidasa. Nie mamy za dużo zdjęć, ale no jak mam tak oceniać, nie wiem, co dałem w tamtym odcinku.
Okej, no.
Tutaj dam 4,5 też. Jak Leeds, tak jak Leeds.
Też? Okej.
Bo są super.
No to ja chyba dam takie 3,5.
O! No proszę.
Ale w sensie, no, ten herb jeszcze tak dziwnie trochę.
No rozumiem, rozumiem.
Ale no, powyżej średniej są.
O, to dobra.
Co to są?
To są wyjazdówki Manchesteru City.
Ua, fajne.
I prześliczne jak dla mnie. Chyba pierwsza piątka ode mnie poleci. Fajny ten kołnierzyk. Fajny w ogóle zrobiony cały na takim chromatycznym logo.
Mhm.
Chromatic Puma, sponsor. Tył tak samo wygląda prosto.
Nie no, ładny.
Śliczne. No nie, ja daję piątkę, innej opcji nie da się po prostu, nie widzę.
No, piąteczka wleci.
O, super, Hochland.
Hochland. Ale nie no, piąteczka musi być.
Musi być, no, prześliczne stroje, naprawdę, no nie wierzę, że to mówię.
Ładnie. No, nadrobili tymi pierwszymi, co nie?
Nadrobili. Brawo. No niektórzy się reflektują, niektórzy idą w to samo gówno. Pozdro BMF.
Nie no, Bournemouth za te stroje powinno być ostatnie w naszych typowaniach.
<laughs> Ja uważam, że no mogą spadać z ligi za to.
<laughs> Za te stroje.
O, Manchester United. I tu wyjazdówka też uważam, że lepsza niż strój domowy.
W ogóle mi się podoba ten herb, że sam diabełek z tym.
Tak, no.
Fajne to jest, no.
Kolor mi się podoba. Jest ten biało-fioletowy, czy biało-różowy, nie wyzywajcie nas od Daltonów, ale
Ładny, no. Nie jesteśmy kobietami, żeby rozróżniać kolory, tak?
to prawda. No kurde, fajny.
Nie no, ładny.
Tył prosty, logo super, tak jak mówisz.
Dla mnie 4,5, no.
No, dla mnie 4,5, no. Przez chwilę myślałem piątce, ale nie, 4,5, 4,5.
Mega ładny. Nie no, nie podoba mi się aż takie Leeds i City, ale 4,5 mogę dać, tak pół.
Tak. Oj, oj, co tutaj się dzieje, Newcastle?
Newcastle. Oj, oj. Newcastle United.
Mam nadzieję, że w pierwszych derbach założą te brzydkie stroje, będzie się można z nich śmiać.
Chociaż to nie ma też aż takiej tragedii jak ten. Jak co jest to Fulham, no.
Jak Fulham.
No, znaczy moim zdaniem nie są brzydkie, nie są też ładne.
No ja rozumiem, ale ten kolor dla mnie jak dla bramkarza, szczerze.
I oni nawet chyba mieli taki kolor bramkarza w zeszłym sezonie.
No. No nie wiem, w sensie na plus to, że logo fajnie fituje, fajny zrobiony odcień logo.
Mhm.
To mogę powiedzieć naprawdę z czystym sercem, ale
Ja chyba dam po prostu 3.
ja dam 2,5, bo to... No bo to wygląda... O, to był Away Kit 22-23 i to też wygląda źle, ale... No nie, no to też wygląda źle. <laughs> No nie, dobra, ja dam 2 jednak, nie 2,5.
Nie. Dla mnie trójeczka. Nie, nie, nie ma. Jakieś średnie, no. Po prostu.
No i dobrze. Teraz czas na Nottingham. Zobaczymy, jakie mają wyjazdówki, bo w sumie nawet nie wiem.
Fajnie jakby były to z retro.
Oj, nie ma wyjazdówek? Coś jest...
Nie, no. Halo, widzowie.
O, jest. Away Kits Leaked chyba, czyli jeszcze nie ma? No na to wychodzi. O! To jest Away Kit Leaked.
To jest to?
Czyli chyba nieoficjalne.
Czemu nie można w to wejść?
Kłopoty.
Nie istnieją jak Bóg. Dobra. Posłużymy się tym. Jeśli to jest to, to wygląda spoko.
Mhm.
Chciałbym powiedzieć wow, ale no to jest proste, ale nie ma nic w nim takiego, że powiem wow.
Nie no, wow nie ma. Prosta biel.
Wygląda fajnie. Jeśli to jest ten biały strój, a szybko zweryfikuję.
Imo.
Możesz pomówić, a ja poszukam.
Imo 4 chyba. W sensie no. Klasycznie biel. Fajnie, fajnie się komponuje.
No
Herbik też zrobiony na kolor tego, na kolor Adasia jest git imo.
wpisuję Nottingham. Chciałem away. Kurde, no nie wiem, nie widzę, nie siedzi mi aż tak. Kurde, 3,5 chyba szczerze aż.
No spoko.
Tutaj mam znowu Away Kit, no to jest to samo, no tak, no nic więcej nie zrobimy. No nie, no ja dam 3,5, bo to kurde, nie ma w nim nic. To tak jak Arsenal, nie denerwuje mnie, nie jest mega ładny, jest taki, jest.
Rozumiem.
A ty co dałeś?
Ja 4.
Okej.
Mi się podoba.
Dobrze.
Całkiem.
Przechodzimy do Sunderlandu.
Sunderlandu.
No i kurde, te wjazdówki mi się mega podobają. Fajne są. Mają w sobie. Ten kolor mi się podoba, jakoś mnie ciągnie do tego niebieskiego. Tak samo jak w przypadku Leeds.
OG logo widzę.
OG logo. Kołnierzyk też spoko. Sponsor wszystko fajnie fituje. Podoba mi się, że jest trochę... O, na tym się wzorowali, 8891. A podoba mi się, że nie poszli...
Mi ta szachownica trochę nie siedzi na przykład.
Okej, rozumiem. Podoba mi się, że nie poszli w ten sam koncept, że herb i logo znowu wypośrodkowane. To spoko, bo jest jakaś różnorodność. Nie wiem, czy są jakieś zdjęcia tyłu, pewnie nie. No mi się ta szachownica kurde podoba, fajnie to wygląda.
Właśnie mi tak nie siedzi za bardzo.
Nie jest ona taka... No ale wiadomo, ja jestem nieobiektywny w tym przypadku. No ale jak dla mnie... Kurde, bo domówką chyba dałem 4,5. No i temu też dam 4,5, bo to jednak nie jest taki sam poziom jak Manchester City. Taki Liverpool czy Leeds się zgodzę, podobny.
No to ja dam chyba 3. No mi ta szachownica, nie przepadam za szachownicą.
No i spoko, rozumiem. No dobrze. Tottenham.
To no.
Tottenham. I czy my możemy zobaczyć, jest away kit. Tak wygląda. No i jest spoko, no.
Ładnie, schludnie.
Trochę jak City, ale też nie do końca. Ale znowu to jest przypadek Nottingham, że nie ma nic wow jak dla mnie. Po prostu jest. I...
Chociaż mi na przykład się trochę mniej podoba niż Nottingham.
Czemu Son jest jeszcze w tych koszulkach?
Nie wiem, ale no.
Ronaldo, wróć do Europy, proszę.
Jak tak patrzę, to szczerze, no nie, no ja dam tak jak Nottingham 3,5.
No to ja też tu dam 3,5.
Więcej nie mogę, bo ani mniej. Takie. Dobra.
West Ham.
Wyjazdówki West Hamu i one zapowiadają się bardzo fajnie z tego, co już nam mignęło. No. No wygląda spoko, no dobra, no. Chyba ten sam case będzie.
Mhm.
Szczerze, no nothing special, po prostu są.
Mi nawet, nie wiem, mi nawet trochę mniej siedzi niż takie, ten, niż jak to się mówi, niż Nottingham i Tottenham.
Są ok.
Tu bym chyba dał.
O, aż tak mówisz?
Ale to tak kapkę mniej, nie? Jak tam dałem 3,5, to tu dam chyba 3.
No, no, no. Dla mnie i tak bardziej niż Totki, ale jak już tam dałem 3,5, no to to też muszę dać 3,5.
No, no, no.
No i Wolves. Ostatnia z wyjazdówek, jaka na nas czeka. No i chyba ona jest podobna do tych, które mieli, nie?
Mhm.
Jakiś czas temu.
Bo oni chyba nawet w zeszłym sezonie takich nie.
Może, może. No ale fajnie, no wszystko w jednym kolorze, logo też. Jest spoko. No to też znowu 3,5 mi się wydaje.
Mhm, 3,5, no.
No spoko, no. Nothing special po prostu jest.
Ale źle nie jest, no.
Ale jest okej. Wygląda fajnie. No dobra, no i co? No przechodzimy do strojów trzecich. Nie wszystkie drużyny je mają.
A to nie jest tak, w sensie ciekawe, czemu tak jest, że nie wszystkie mają.
No, bo ich nie stać.
A.
No tutaj top of the top chyba. W ogóle wszystkich koszulek w tym sezonie w Premier League.
Piękne jest. Piękne jest ten Arsenal trzeci.
Arsenal. Prześliczny logo, armata, ten stary Adidas, kolor, no kurde.
Piątka, tu nie ma co gadać.
Nie obraziłbym się, jakbym dostał taką.
Jak wygram, jakby będę w top 3 Fantasy Premier League tego, co będę grał, to zamawiam to.
Aż mnie kusi, żeby zagrać, żeby być w top 3.
Stary, 5 dych to jest tylko chłop.
No właśnie, to jest...
Zastanów się. Za 5 dych taką koszulkę.
Ale 5... To jest aż 5 dych.
Człowieku, to jest tylko 5 dych za koszulkę. Se sprawdź, ile ona normalnie kosztuje.
No to prawda, 85 funtów.
No.
Ale nie, no dobra, nie ma co się rozwodzić. Insta 5, nie ma co.
Instant 5, no. Aston Villa.
Aston Villa.
Uuu, uuu.
O, no to tu już mamy chyba lepszą.
No w końcu jakieś... Oj, oj, też ładne.
Okej, fajna. I znowu retro logo Adidasa. Fajnie to wygląda. I kolorystycznie fajnie się komponuje. Fajnie zrobione. Fajny pomysł.
Nie, mi się mega podoba.
To mi aż tak nie szczerze. No jest spoko. Dupy nie urywa, no ale jest lepsza niż te poprzednie koszulki V.
Tak, na pewno najładniejsza od V.
No mogę dać 4 chyba, bo jeszcze tylko nie ma zdjęcia, jak to na kimś leży, szkoda.
Ja 4,5 daję. Ale mega, mega ładna, podoba mi się 4,5, no.
4,5 dajesz. Dobrze. Przechodzimy do Brighton, trzeci strój.
Najmniej mi siedzi z tych wszystkich chyba Brightonowych.
No, kiedyś też takie mieli, z tego co kojarzę.
Mhm, no mieli, bo oni to jeszcze żółte.
Żółte. No, spoko.
Dla mnie bez większej historii 3.
3, no bez rozwodzenia się. Takie, strój, bo jest. Odhaczone. Burnley nie ma. Czas na Chelsea. Okej. I to jest to. Jeśli to jest to, to jest prediction. Ale jeśli to jest to, to wygląda fajnie.
Ładne.
Stare logo. Ja lubię, kurczę, jak te koszulki odświeżają swoje stare loga.
Mhm, to prawda.
Tylko też niestety chyba jeszcze nie mamy oficjalnego ogłoszenia, no ale jeśli to jest to, co tutaj widzimy, no to ode mnie czwórka. W końcu coś, co lepsze niż basicowe 3, 3,5.
Mhm. 4,5 nawet ode mnie. Mhm.
Everton, bo Crystal Palace nie ma. Oj, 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 oj. Jeśli to jest to,
Kurwa, jaki brzydki.
to wygląda, jakbyś dał dzieciom w przedszkolu koszulkę. To w ogóle jakbyśmy to zobaczyli, bo taki był prototyp, to chyba dałbym 0. Szczerze, no nie siedzi mi kompletnie to.
Nie no, to i ma już prototyp trochę lepszy niż chyba ten.
No kurde, nie wiem.
Niż finalna wersja.
Nie wiem, co mam o tym sądzić. Nie pokazuje nam niestety całej koszulki, tak to tylko wygląda. No ja dam... Waham się z 1,5 a 2.
Miałem do 2 chyba.
Ja dobra. Dam 2. Mam dobry dzień. To dam 2. Fulham nie ma. Liverpool widzieliśmy przez moment i ona chyba mi najmniej siedzi. To będzie ta.
No, z tych liverpoolowskich najmniej.
Taki kurde... To też jest kolor tego, ten sam odcień, co mieli w logo, z tego co mi się wydaje, nie?
Mhm.
Ten taki niebieski, ale no dupy nie urywa. No jest, bo jest.
3.
Kurde, to logo, no nie wiem, IMO 2,5 nawet. IMO 2,5, no nie siedzi mi ten miętowy, czy jaki to jest kolor. Trzecie Manchester City.
No to. Ty, ale to jest bluza.
No właśnie, oj.
No, to jest to?
Jeśli to jest to... Oj, to brzydka. Aha, to jest jakiś motyw. Rain Inspiration. Naprawdę? Jeśli to będzie prawda, to... Wygląda, jakbyś sobie założył kamizelkę idąc na rower.
Mhm.
I... No nie wiem, szczerze...
Jeszcze ten motyw tych kropli deszczu. Jestem ciekawy, jak to będzie na człowieku wyglądało, bo to... Aha, no tak to wygląda z bliska. Kurde.
Nie podoba mi się.
Bardzo... Jeden chyba.
Jeden, no.
Jeden, bo to... Te kolory, <laughs> co, nie wiem.
No. Szczerze myślałem, że nic Bournemouth nie przebije, ale <laughs> się zastanawiam, czy to właśnie nie przebiło Bournemouth.
No. Więc jeśli to jest prawda, jeśli takie coś zobaczymy. Tak, to był strój. O, strój 24-25.
No to nie, ten był ładny.
To był fajny. Kontra ten. <laughs> No proszę cię.
Jeden.
No, jeden.
Dziękujemy.
Przechodzimy. O, piesek. Jeden, nie? Jeden. Przechodzimy do United. Będzie ogłoszony 12 sierpnia, a my to nagrywamy 11. Jaka szkoda.
Ale pech, widzowie, ale pech.
Cholera. Nie, tak naprawdę nagrywamy to tydzień przed premierą i patrząc po likach, no lepsze niż City, nie?
No ale też dupy nie urywają.
Dupę nie urywa.
2,5.
2,5, o tym samym pomyślałem od razu. No kurde, kolorystycznie też jakoś tak.
Nie pasuje mi też do United trochę czasem.
Tak, no. To w ogóle jakaś flaga Ukrainy.
No to 2.
Barwy Leeds. <laughs> A, skancelują nas. Barwy Leeds, no kurde, no nie.
Nie. Ja jestem nie do skancelowania.
No tak. Newcastle, trzeci strój. No to jest trochę historia United, podobnie to wygląda.
Mhm.
Podobny vibe zastosowano.
Ale bardziej mi siedzą niż to United chyba.
Tak, no.
To tu mogę dać trójeczkę.
Chociaż te kolory tak dziwnie dobrane znowu. Taki niebiesko-pomarańczowy, ale...
Ale mi się podoba nawet ta kolorystyka. Tak źle nie jest. Nawet to siedzi. Montpellier takie też ma kolorystykę taką.
No, okej. No nie, no bardziej niż United. Ja mogę dać... Ile daliśmy United?
2,5. No to mówię, to 3, no tutaj trójeczka.
2,5. No to dam 3. To dam 3. Dobra, Nottingham nie ma. Sunderland trzecie, ale wydaje mi się... Właśnie, niestety nie ma requesta, bo to, co tutaj pokazują na stronie, to jest z tego, co czytałem, bramkarski strój.
Aha. Okej, no dobra. To lecimy dalej. To no.
Tottenham. Ale sprawdzę. Oj! Co to jest? Replika.
Ale żółć.
Wersja koszulki z lat 90. Stare logo, okej. To fajne, to na plusik.
Kogucik. Aja, aja, aja.
Co o tym powiesz? No kurde, no, kolor mi nie pasuje aż tak szczerze.
O tym? Ale nie, oni mieli często takie żółty neonowy.
Ja wiem, ale po prostu jakoś mi nie siedzi ten kolor.
Mhm. Ja w ogóle nie jestem fanem neonowych kolorów, nie?
Jakoś tak.
Ale
Zobaczmy. No tak to prezentuje się. Jeśli ta koszulka naprawdę ma takie czarne coś tak tutaj na ten.
dla mnie trochę mniej niż ten, trochę mniej niż średnia, to ja mogę dać 2,5.
Ja to też myślałem o 2,5. To logo mi się fajnie kojarzy.
Logo ładne, logo trochę rantuje, no.
Fajne.
No to... O, kolega usypia. Nie, no 2,5, 2,5. Chyba jesteśmy zgodni. No i ostatni strój na dzisiaj.
West Ham. Ty, on chrapie.
O!
West Ham United.
Bardzo mi się podoba.
O, no w końcu jakiś od West Hamu, co mi się...
Fajny.
Oj, oj, co mi się podoba.
Tylko wiadomo, tu będzie sponsor, już widzę, bo Sport, ale no czarno-złote, prześliczne.
No wiadomo, no. Ale ładny.
Fajne. Ten herb młotów, fajny. Umbro. Naprawdę się postaraliście z tymi koszulkami. Fajnie, no pięknie to wygląda.
No ty masz osołczku, no.
O. No nie no, jak dla mnie jestem fanem takich połączeń ze złotym.
Mhm.
Ja mogę dać 4,5, chociaż jestem blisko piątki. Ale 4,75 już nie chcę dać, dam 4,5.
Ja daję czwóreczkę.
No i dobrze. No i co? No i dobrnęliśmy do końca, widzowie.
To jest piesek usnął, mam nadzieję, że wy nie usnęliście.
No, standardowo. Piszcie, która koszulka wyjazdowa i trzecia najbardziej i najmniej wam się podobała i dlaczego najmniej z wyjazdowych Bournemouth i najbardziej z trzecich Arsenal.
No i... Ale nie wiem, szczerze, ja nie wiem, czy City nie przebiło mi Bournemouth. Ten trzeci z tych.
Aj, no tak, no z
Ja bym dał, że City chyba mimo wszystko najgorszy ten trzeci.
trzecich tak, trzeci najgorszy.
Ale nawet, jeżeli nawet łączymy i wyjazd, te co dzisiaj widzieliśmy wszystkie, to chyba i tak bym dał City. Że ja myślałem, że Bournemouth nic nie przebija, ale no tak mi ten deszcz nie siedzi.
Tak?
Jeszcze z tym zielonym, <laughs> mówię, nie no.
No nie, no strasznie źle to wygląda.
To tak nie pasuje do siebie. Więc dla mnie City to jest top 1 z najgorszych.
Oj, no strasznie źle się wylosowały, no koszmarne.
A najładniejsze z tych co dzisiaj, no to Arsenal mimo chyba i tak trzeci.
Tak, tak, trzeci Arsenal najlepszy.
Ten biały jest taki ładny.
No i City drugie, ten czarny. <laughs>
<laughs> No.
Ciekawe, czy to słychać.
Chyba tak, no głośno chrapie ty.
<laughs> No dobra, widzowie.
Dobra, dziękujemy za uwagę.
Zostawcie lajka, suba, komentarz na dole. Wpadajcie do nasze sociale. Na YouTubeku jest nas prawie 3700, na TikToku już ponad 3400, na Instagramie 600, ledwo 600, więc jak każdy z Was, kto obejrzy ten film, nas zaobserwuje, to może będzie 610.
To jest. No i widzowie, jeśli nie zaobserwujecie, ani nie będziecie subskrybować, to obudzę zaraz tego pieska, tego byście chyba nie chcieli, co?
Tak, i będzie mu bardzo, bardzo smutno.
Tak jest.
No nic, dzięki za uwagę, widzimy się w następnym odcinku.
Nie.